Cyfronet AGH jest kuratorem pasma AI Hub na konferencji TECH-ON i jest to dla nas świetna okazja do tego, aby rozszerzyć nasz dotychczasowy ekosystem. Ekosystem związany nie tylko ze sztuczną inteligencją, ale również z najnowocześniejszymi technologiami. W naszym paśmie będziemy mówić przede wszystkim o tym, w jaki sposób firmy, przedsiębiorstwa, małe, startupy, ale również i duże korporacje mogą wykorzystywać sztuczną inteligencję do rozwoju swoich usług i produktów. Ze względu na to, że Cyfronet jest powiązany bardzo mocno z nauką, jest częścią Akademii Górniczo-Hutniczej, w naszym paśmie znajdzie się również sesja, która będzie mówić o współpracy nauki i biznesu w zakresie rozwoju sztucznej inteligencji. Nie zabraknie u nas również bardzo praktycznych kwestii, jak choćby kwestie prawne, wykorzystania polskich dużych modeli językowych, takich jak Bielik i PLLuM, czy case study firm, które wdrażały u siebie rozwiązania związane ze sztuczną inteligencją.